Kojarzysz to zdjęcie Trumpa z kampanii prezydenckiej ze śmieciarką? Kimś właśnie takim jest trochę analityk danych. To znaczy z jednej strony jest osobą bardzo potężną, która bardzo dużo może, ale z drugiej strony musi być osobą, która nie boi się bawić śmieciami. Dzisiaj będziemy rozmawiali o czyszczeniu danych, czyli właśnie o takiego o takim wywożeniu śmieci z naszych tabel, z naszych baz danych, po to, żeby te dane dobrze się analizowało. Jest to o tyle ważne, że jeżeli ktoś chce zostać analitykiem danych, to ważne, żeby wiedział, w co się pakuje, bo często taki obrazek pięknego umysłu czy osoby, która tworzy niezwykle efektowne rzeczy, to jest jedynie dziesięć procent prawdziwej pracy, a większość pracy spędza się na żmudnym czyszczeniu danych po to, żeby je się później dobrze analizowało. Czyszczenie danych ma w ogóle dwa takie aspekty. Jeden aspekt jest aspektem technicznym i o czym będziemy dzisiaj mówić, ale jest jeszcze drugi aspekt, o którym dzisiaj nie będziemy mówić, to jest aspekt rozmowy z ludźmi. To znaczy często jest tak, że oprócz tego, że my wykonujemy pewne operacje na danych, to my także musimy się dogadać z różnymi działami, z różnymi osobami, z które te dane tworzą, z które z tymi danymi pracują, żeby się dowiedzieć, jak te dane powinny wyglądać, bo to też jest część tego procesu ich oczyszczania. Ale dzisiaj opowiem o takich pięciu najważniejszych operacjach, które się robi czyszcząc dane i myślę, że ważne jest, jeżeli ktoś chce być analitykiem danych, żeby próbować, jak się znajduje na przykład jakieś dane w internecie, to żeby próbować samemu się zastanowić, co ja właśnie robię z tymi danymi, bo często niektóre z tych rzeczy robimy trochę intuicyjnie, ale właśnie żeby umieć sobie to nazwać, no i później mieć pewnego rodzaju proces przejścia przez te dane. Punkt numer jeden. Identyfikacja i usuwanie duplikatów. Dlaczego identyfikacja i usuwanie, a nie po prostu usuwanie? Bo to jest tak, że w różnych danych czasem te duplikaty będą występowały i czasem tak po prostu musi być. Wszystko zależy od tego, w jaki sposób dane są skonstruowane. Jeżeli mamy tabelę z produktami, no to zakładamy, że każdy produkt będzie występował raz. Ale może się tak zdarzyć, bo tak mamy akurat skonstruowany, nie wiem, sklep internetowy. Wybacz, że przerywam. Chciałem tylko przypomnieć, że najlepsze kursy związane z analizą danych i mnóstwo materiałów znajdziesz na mojej stronie kajo data kropka com. Ok, wracamy do tematu. Czy też nasza firma ma i sprzedajemy międzynarodowo, że ten sam produkt będzie występował dwa razy, tylko raz będzie miał flagę, nie wiem, P L, a raz E N, bo to będą opisy w różnych językach i wszystko będzie to samo, identyfikator będzie ten sam, ale ten rekord będzie jakoś zduplikowany, bo później w tym zamówieniu będzie wskazane, czy tam właśnie użyto tej angielskiej flagi, czy polskiej flagi, a być może jeszcze coś się różni, na przykład opis tego produktu wtedy, tak? Jest to jakby tłumaczenie, ale to się, to się różni. I tutaj e, czasem będzie się usuwało te duplikaty i będzie się po prostu robiło listę produktów po identyfikatorze, a czasem nie. Natomiast sam proces identyfikacji duplikatów jest dosyć ważny, ponieważ jeżeli tego nie zrobimy, to najczęściej sumując sprzedaż, ilość zamówień, stan zamagazynowania, to będzie nam po prostu wychodziło więcej niż jest w rzeczywistości i to jest o tyle istotne, że jeżeli my się machniemy o bardzo dużą ilość jednostek, to najczęściej od razu się skapniemy, że coś z naszym raportem jest nie tak. Gorzej, jeżeli się machniemy o niewielką ilość jednostek, to znaczy tych duplikatów jest niewiele, ale są, my to raportujemy w jakiś ciągły sposób, na podstawie tego są podejmowane jakieś decyzje i później dopiero wyjdzie, że kurczę, myśmy zliczali trochę duplikaty. I będzie się ciężko wytłumaczyć z tego, no bo jednak już lecimy z tymi duplikatami od jakiegoś czasu. Dlatego właśnie bardzo ważne jest, żeby duplikaty w danych rozpoznać. Punkt numer dwa to jest radzenie sobie z brakującymi wartościami. W świecie takim idealnym e, oczywiście wszystkie kolumny w tabeli są wypełnione, no bo po to są te kolumny, żeby zawierały jakieś wartości, żeby tam był właśnie identyfikator, jakaś data, jakaś nazwa produktu, jakiś, jakaś sprzedaż, jakaś liczba, która coś opisuje. Natomiast w świecie praktycznym bardzo często się zdarza, bardzo często się zdarza, że mamy brakujące wartości. Najczęściej się używa słowa z świata baz danych, ze świata S Q L, czyli mamy nule, czyli takie wartości, które są właśnie puste, niewypełnione. I teraz radzenie sobie z tymi brakującymi wartościami, nulami, to jest naprawdę bardzo dużo różnych scenariuszy. Ja może wspomnę tutaj trzy tak naprawdę. Pierwszy scenariusz jest taki, że po prostu raportujemy brakujące wartości, bo one też o czymś świadczą. Czasem jest tak, że to celowo tam jest na przykład niewypełnione, bo na przykład przy, w tabeli z zamówieniami mamy kolumnę z um, numerem zwrotu. I ta kolumna jest pusta, jeżeli do zwrotu nie doszło, więc ważne, żeby wiedzieć, kiedy do zwrotu doszło, a kiedy do zwrotu nie doszło. I to jest ok. Ta, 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 jakby ta wartość ma być pusta wtedy, a wypełnione są tylko wtedy te wartości, kiedy tam był jakiś zwrot. Natomiast są inne sytuacje. Są sytuacje takie, w których okazuje się, że na przykład nasza aplikacja nie działała przez jakiś czas, nie dostarczała tam ważnych danych i na przykład ktoś może podjąć decyzję, nie wiem, zarząd, ktoś z tak zwanego biznesu, że to im bruździ w tym, co oni chcą pokazać i wtedy się te dane usuwa. I tak też się robi. Jest jeszcze jeden scenariusz, to znaczy jeżeli na przykład mamy raportowane jakieś dane liczbowe, powiedzmy temperaturę i jest to monitorowane dosyć często i tam mamy wahania tej temperatury i to, to nie jest tak, że są jakieś nieprawdopodobne skoki, ale czujnik na przykład w pewnym momencie nie zadziałał i tam nam nie przesłał tych danych z tej temperatury. To tutaj czasem robi się tak, że się te wartości wypełnia według jakiejś metody, na przykład podając średnią z poprzedzającej i następującej wartości, tak? Czyli jeżeli tam była mierzona temperatura w trakcie dnia i powiedzmy było czternaście stopni, później była brakująca temperatura i później było szesnaście stopni, no to się tam na przykład wkleja piętnaście, bo trudno uwierzyć, żeby w danym momencie było dwadzieścia dwa czy minus dziesięć. Oczywiście to robi się w bardzo określonych warunkach. Jest w sumie jeszcze jeden scenariusz, gdzie uzupełnia się to zupełnie ręcznie.
Ale to już na takich bardzo małych zestawach danych, na przykład w jakimś Excelu, to się jeszcze czasem zdarza, że rzeczywiście ktoś po prostu wie, co tam powinno być wpisane. Natomiast trzeba pamiętać, że sprawdzenie tych nulli, sprawdzenie tych brakujących wartości jest czymś tak podstawowym jak sprawdzenie duplikatów i robi się to praktycznie zawsze. Punkt numer trzy polega na standaryzacji danych, czy też jak to się mówi, ich normalizacji. I tutaj nie chcę wchodzić w, za bardzo w teorię, bo wydaje mi się, że od tej strony normalizacyjnej to jest bardziej zadanie administratorów bazy danych. Oczywiście dobrze jest sobie poczytać o tym, czym ta normalizacja baz danych jest. Natomiast e, z naszego punktu widzenia, czyli z punktu widzenia analityka, to jest trochę tak, że musimy wrócić do duplikatów. Czyli musimy się zastanowić, czy to, że dana informacja jest powielona, to dobrze, czy to źle. Na przykład mamy tabelę z zamówieniami i tam w tej tabeli jest numer klienta, ale oprócz tego numeru klienta mamy też jego imię, nazwisko, e-mail. Może powinno być tak, że powinniśmy mieć osobną tabelę z klientami i tam są te imiona, nazwiska, e-maile, a w tabeli z zamówieniami mamy tylko identyfikator klienta. I na tym właśnie polega normalizacja czy standaryzacja danych. Jeżeli chodzi o standaryzację, to jest jeszcze jakby jeden aspekt, bo to zależy, jak sobie o tym pomyślimy. Na przykład musimy mieć wszystko w ten sam sposób liczone, czyli na przykład formaty muszą być te same, jednostki muszą być te same. Jeżeli raportujemy sprzedaż w dolarach, no to cały czas raportujemy w dolarach, a nie raz w dolarach, raz w złotówkach. Jeżeli raportujemy w kilogramach, to w kilogramach, tak? Żeby te wszystkie wartości się zgadzały. Tutaj często jest też tak, że trzeba sprawdzić, czy my to robimy w pewien powtarzalny sposób według formatu. Natomiast to sprawdzenie, to już jest kolejny punkt. Punkt numer cztery, o którym właśnie wspomniałem wcześniej, jeżeli chodzi o to sprawdzanie, sprawdzanie spójności danych, takiej ogólnej poprawności, to jest sprawdzenie tego, czy te dane mają sens pod kątem tego, co jest wpisane. Dam takie dwa przykłady. Pierwszy przykład to jest taki, że na przykład, przykład, że na przykład, to jest, to jest coś takiego, że ktoś wpisuje nazwę miasta i tam jest takie otwarte pole, no piszemy po prostu klawiaturą i później chcemy podsumować, ile było e, miast, z jakich miast spadały nasze zamówienia. Mogę was zapewnić, bo sam pracowałem z czymś takim, że ludzie mają mnóstwo sposobów na wpisanie miasto Warszawa. Można je wpisać wielką literą, małą literą, można wpisać Wawa, można wpisać stolica Polski, można wpisać miasto stołeczne Warszawa. dziesięć tysięcy możliwości. Można wpisać, nie wiem, Legia Pany, tak? I też pewnie przejdzie. I później jest problem, bo na przykład w danych my widzimy te wszystkie rzeczy. Zakładaliśmy, założylibyśmy sobie, że wszystkie te zamówienia powinny podpaść pod Warszawę, a nie podpadną, bo Warszawa została napisana na dziesięć tysięcy różnych sposobów. I takim popularnym przykładem jest Miasto Filadelfia w Stanach Zjednoczonych, gdzie też Amerykanie to piszą na różne sposoby, myląc literówki, skracając do Philly i tak dalej, więc to się bardzo często pojawia. A drugi problem to jest na przykład to, że w danych nie wymusza się pewnego rodzaju poprawności, czyli nie mamy czegoś takiego, że my w jakimś sensie wymagamy od użytkownika czy od tego, kto te dane tworzy, żeby podawał je zawsze tak samo. To często widać na tak zwanych flagach, czyli mamy kolumnę, która najczęściej świadczy, że coś jest prawdą albo coś jest fałszem, że coś występuje albo coś nie występuje. Na przykład mamy znowu te zamówienia i tam powiedzmy mamy taką flagę, czyli właśnie mamy taką kolumnę, która mówi nam o tym, czy zamówienie zawiera mm, produkty wegańskie, tak? Czy zamówienie jest vegan. I teraz właśnie mamy kolumnę is vegan, tak? Że tam jak zawiera produkty wegańskie, no to właśnie będzie oznaczone, że is vegan. Załóżmy, że my pracujemy w takiej bardzo ekologicznej firmie i to jest dla nas ważne. I teraz jak to może wyglądać? Oczywiście idealny sposób to wygląda tak, że w bazie danych jest na przykład wymuszone, że to jest po prostu wartość prawda albo fałsz. I tam masz tylko wartość true, false. I w idealnym świecie nie ma nawet wartości null, tak? Czyli to musi być wypełnione. Ale może być tak, że ktoś na przykład w ogóle o tym nie pomyślał i powiedział, dobra, umówimy się, że wpisujemy T jak tam jest vegan i F jak nie ma vegan, nie? T od true i F od false.
I to jest fatalny pomysł.
Bo teraz na początku wpisujemy T albo F. Później ktoś przyjdzie nowy, zapomni i zacznie wpisywać całe true albo całe false, albo zacznie wpisywać fałsz zamiast false. A później ktoś stwierdzi, że w sumie wystarczy jeden albo zero wpisać, że jeden na prawda i zero na fałsz. I później patrzymy w te dane i mam tam jeden, true, T, prawda, mnóstwo różnych rzeczy, nie? I to jest właśnie też coś, co musimy sprawdzić, bo to wcale nie jest takie oczywiste. To często widać w datach. Jak sobie zbierzecie jakieś dane z internetów, żeby je poanalizować, to będzie właśnie widać, że w datach, nie? Gdzie tam jest pole na datę, czy też kolumna z datą, tam nie ma ustawionego formatu. Jest początkowo jakiś format daty, a tak naprawdę się okazuje, że to jest w ogóle po prostu format tekstowy i tam na przykład jest na początku rok, a później jest miesiąc literami, a później jest miesiąc cyframi, później roku w ogóle nie ma. dziesięć tysięcy różnych sposobów zapisania tego. Więc to też jest coś, na co trzeba zwrócić uwagę. Natomiast to już polega na takie przyjrzenie się tym danym, ich poprawności, czy one mają sens. Tutaj jest swoją drogą to, o czym wspomniałem we wstępie, czyli o tym, że trzeba pogadać z ludźmi, jak te dane mają wyglądać, nie? Bo coś może nam się wydawać niepoprawne, a może w jakimś sensie poprawne jest, tylko my trochę nie wiemy, jak z tym pracować. Hej, sorry, że wbijam się w temat, ale chciałem tylko przypomnieć, że na mojej stronie kajodata kropka com znajdziesz dostęp do społeczności i platformy dla analityków danych, gdzie jest mnóstwo świetnych materiałów i pełne wersje kursów z Excela, S Q L-a, Pythona i Tableau, a także webinary z Power B I, więc gorąco zachęcam. kajodata kropka com. Ok, wracamy do tematu. Ostatni punkt, yy, najbardziej niebezpieczny Punkt numer pięć, czyli usuwanie i wykrywanie anomalii. A w zasadzie powinienem powiedzieć w odwrotnej kolejności, to znaczy wykrywanie i usuwanie anomalii, bo właśnie to usuwanie jest bardzo niebezpieczne, ale czasem się je robi. Mamy taki przykład, że mamy stan zamagazynowania, tak? I mamy tam, ile jest produktów w magazynie. No i wyłapujemy sobie dni, kiedy na przykład było ich bardzo mało, było ich mniej zazwyczaj. No zazwyczaj mamy, nie wiem, tam puszki z jedzeniem, nie? I mamy, no tak przeciętnie trzymamy między sto a dwieście tych puszek, nie? Tam dobra, się nam odchyli czasem do pięćdziesięciu, a czasem do dwustu pięćdziesięciu, ale generalnie jest między sto a dwieście per dzień. Tyle tam ich leży. No i nagle przychodzi dzień, w którym nie było puszek, w którym nam nie dowieźli i mamy przez dwa dni zera. I to jest anomalia, tak? Sprawdzamy sobie z amerykańskiego outlier. Często się mówi o outlierach w danych. I teraz warto sobie mentalnie zanotować, bo to się przyda póź-, przy późniejszej analizie, przy późniejszym raportowaniu. Ok, mamy takie anomalie, że mamy właśnie podwójne zatowarowanie. Ale może być coś innego. Może być tak, że na przykład ten system, który nam przesyła te dane z tego, ile jest puszek z jedzeniem w magazynie, po prostu się popsuł i e, zrobił to dwa razy. I teraz mamy podwójną ilość danego dnia, bo tak, no bo on przysłał dwa razy i to się dwa razy zliczyło. No i mamy pięćset puszek na przykład, czy tam czterysta osiemdziesiąt, nie? I może się zdarzyć tak, że ktoś podejmie decyzję, albo ty podejmiesz decyzję, że dobra, tych dziwnych dni nie liczmy, bo to nam nic nie mówi, to nam tylko psuje wnioski, nas interesuje jakby to przeciętne zatowarowanie i się to usuwa. Ale to jest bardzo niebezpieczne i trzeba wiedzieć, kiedy to zrobić. Natomiast nie chcę być taki, że będę wam mówił, że
O, anomalii to się nigdy nie usuwa, bo tam statystycy mówią, że nie wolno.
to, co statystycy mówią, to jest oczywiście metodologicznie prawda. Natomiast my musimy pamiętać o tym, że my pracujemy nasim, naszymi rączkami na żywym systemie biznesowym, który naprawdę ma w nosie statystyczne metodologie i próbuje jakby operować na tym, co ma, z tym, żeby podejmować w miarę racjonalne decyzje we w miarę krótkim czasie. I oczywiście nie umniejszam statystykom czy statystyce, broń Boże, nie o to mi chodzi. Chodzi mi po prostu o to, że zawsze pilnowanie idealnej książkowej metodologii nie jest możliwe w świecie biznesowym i często po prostu e, trzeba podjąć decyzję nieco szybciej, a nie się tam zastanawiać na dziesięć tysięcy sposobów, e, jak trzeba do tego podejść.
Mam w ogóle wrażenie, że liczbą tego filmiku jest liczba dziesięć tysięcy, bo chyba powiedziałem już z trzy albo cztery razy, więc przepraszam.
Podsumujmy sobie. Mamy identyfikację i usuwanie duplikatów, mamy radzenie sobie z brakującymi wartościami, mamy normalizację i standaryzację danych, mamy sprawdzanie poprawności danych i wreszcie wykrywanie bądź, jeżeli ktoś uważa, że to dobry pomysł, usuwanie anomalii. I to wszystko składa się na czyszczenie danych I to trwa sporo czasu. I trzeba teraz się zastanowić, czy robienie tego, co ja powiedziałem, to jest spoko. Na przykład ja to bardzo lubię, bo to wygląda jak coś bardzo nieprzyjemnego, a tak naprawdę to jest mega ciekawa praca detektywistyczna. Jeżeli ktoś ma smykałkę do znajdywania takich właśnie zależności, wyłapywania błędów, jeżeli umiesz poprawić właśnie, widzisz, że coś jest nie tak, tak masz oko do wyłapywania błędów, to zazwyczaj świadczy, że analitykiem będziesz dosyć, um, dosyć dobrym, tak? Nie mówię, że musisz mieć perfekcyjne oko, ale żeby, że tak, że czujesz nosem, że coś tu śmierdzi, że patrzysz na tabelę i mówisz, mmm, coś tu jest nie tak. I to jest właśnie to, jest właśnie to. O to właśnie chodzi w czyszczeniu danych. To tyle z mojej strony. Pamiętaj o lajku, subskrypcji, napisz mi w komentarzu, co jest twoją ulubioną czynnością jako analityk, albo co chciałbyś robić najczęściej jako analityk. No i tyle. I widzimy się następnym razem. Hejo!